Zostały nam do celu dwa, dwa i pół kilometra.
Dwa, trzy. Trzeba będzie się lepiej zakamuflować.
Nie mamy broni ani żadnych szans. Żyjemy w lesie, który nie jest nasz.
Reklama.
Dzień dobry, paczka dla pana od pana Ela. Pokwitować proszę.
A, chwila. Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. O! Przecież to jest limitowana, ośmiodyskowa edycja kolekcjonerska Łowców Androidów. Na dwóch płytach dwa filmy w zremasterowanych edycjach i sześć płyt z materiałami dodatkowymi. Wśród materiałów dodatkowych nieopublikowane sceny z seksu. Wywiady z twórcami i aktorami. Nie no, ja myślę, że pan reżyser się ze mną zgodzi, że współpracowało nam się bardzo dobrze z całą ekipą, zarówno z aktorami, ze scenografem, ze scenariuszopisarzem. Wszyscy naprawdę bardzo dobrze się dogadywali i zapewne stąd wziął się sukces naszego filmu.
Mhm. Rozumiem. A co pan reżyser ma do powiedzenia?
Mhm. Nie, naprawdę. Frank jest bardzo porządnym aktorem. Nigdy nie miałem z nim żadnych sprzeczek. Yy, Myślę, że cała reszta ekipy była dość mało profesjonalna, jednak jakimś cudem. Edycja kolekcjonerska posiada wbudowany odtwarzacz D V D z dziewiętnastocalowym monitorem. Czy czujesz się bezpieczny we własnym mieszkaniu? Co by się stało, gdyby do twych drzwi zapukał niemiecki żołnierz? Ale dziś już nie musisz się przejmować. Kup naszą strzelbę Deutsche Killer dwadzieścia i pokaż naszym zachodnim sąsiadom, gdzie ich miejsce. Scheiße! Deutsche Killer dwadzieścia działa również na inne narodowości. Dzień dobry. Czy chciałby pan z nami porozmawiać o... Yy, Bogu? Zadzwoń i kup już teraz, a puszkę cyklonu B dostaniesz całkowicie za darmo.
Po reklamie.
Nie mamy dzieci, co obronią nas. Najmniejszy oddział świata, ty i ja. Dobrze jest i słychać płacz. Nie mamy broni ani żadnych szans.
Ręce do góry!
Ręce do góry.
Ale nie, nie róbcie mi krzywdy, ja tylko czekałem na autobus.
Jesteś za czy przeciw Unii?
Tak, prawdę mówiąc, to ja nie brałem w ogóle udziału w referendum.
I taki z ciebie wzorowy obywatel?
Odbiło ci?
Co się ze mną dzieje?
To pewnie z przemęczenia.
E, ja mogę już iść?
Nie!
Nie, no ja, ja tak tylko pytałem.
Spokojnie, przydasz nam się. Mam pewien pomysł.
Czy to nie jest aby niehumanitarne?
Skobel nie rzuca się na mięso ani na zwierzęta. Ludzka przynęta to jest jedyne rozwiązanie.
A co jeśli znów się nie uda?
To będzie jedną bezużyteczną filmową postać mniej. Ale nudy. Gycu! Gycu, wstawaj! Skobel!
Gdzie? A! Masz pozdrowienia od brata. Wąsie.
Pan Przynęta nie nadał się na wiele.
Skończyły mi się naboje do kolta. Jest bezużyteczny.
Ale wiesz co? Fajnie wymyśliłeś z tym bratem.
Dzięki.
Skobel uciekł do Trzebnic. Musimy go dogonić, zanim zacznie zabijać niewinnych. Szybko, szybko, Kycu. Dawaj, dawaj!